Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra bronka zamieniła się w skobronka, siedzi cały dzień na buku i powtarza: Kuku, kuku! Pomyśl tylko, co ty pleciesz? To zwyczajne kłamstwa przecież. Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Zamiast deszczu u sąsiada dziś padała oranżada i w dodatku całkiem sucha. Fe, nieładnie, fe, kłamczucha. To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana, aby cadło z pieca spadło, całą pieczeń z rądza zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie. To dopiero jest kłamczucha. Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy? Daje słowo. Sprowadzono straż ogniową, przecedzono wodę hitem. A co ryb złowiono przy tym? Fe, nieładnie. Któż tak kłamie? Zaraz się poskarżę, mamie.